No dzień dobry. Dzisiaj bym chciał trochę opowiedzieć o rozsadach. O hodowli tej rozsady, o produkcji tej rozsady, jeżeli to można tak nazwać w warunkach amatorskich. Od dłuższego czasu, już od stycznia, ciągnie się ten temat i będzie ciągnął się jeszcze bardzo długo, prawdopodobnie do końca czerwca, bo różne rośliny wysiewamy o różnej porze. I aby to dobrze zrobić, powinniśmy posiadać tą podstawową wiedzę, kiedy, jak, w czym i dlaczego właśnie tą roślinę rozmnażamy w taki, a nie inny sposób. Do pierwszej takiej podstawowej informacji należy to, żeby przeczytać, co pisze na opakowaniu. Teraz już często na odwrocie odpakowania są takie informacje zawarte o terminie wysiewu, o terminie pikowania, w jakiej rozstawie posadzić potem do gruntu, kiedy będzie owocowało albo kiedy będzie miało kwiaty. I takie podstawowe informacje musimy przeczytać po prostu. Nasiona pochodzące z naszego kraju będą te miały dane dla naszego kraju. Nasiona pochodzące z innych krajów będą troszeczkę przekłamane, bo warunki tego kraju mogą być zgoła odmienne. I teraz tak, jeżeli znamy ten podstawowy termin, to już możemy się do tego przygotować. Na przykład pomidory. Jeżeli piszę na opakowaniu, że siać w połowie marca do uprawy gruntowej, to nie siejmy tego w styczniu, bo nie ma takiej potrzeby. Jeżeli ogórki siejemy wprost do gruntu w połowie maja, to siejmy je wprost do gruntu w połowie maja. Ale jeżeli chcemy w połowie maja posadzić tą rozsadę, no powinniśmy odpowiednio wcześnie posiać te ogródki, ogórki do jakichś pojemników, tak żeby ta rozsada była na nasz wymarzony termin. Ale często stykam się z tym, że tak wcale nie musi być i często tak nie jest. Myślimy, przeceniamy swoje możliwości, że przecież damy radę. Przecież dom to jest oaza dobra i wszystkich warunków. W domu damy radę. Przecież jest winno, jest ciepło, nie trzeba podstawowych innych zabiegów wykonywać, tylko wystarczy postawić na parapecie albo w pokoju i będzie wszystko w porządku. Nie bierzemy pod uwagę tego, że rośliny to nie ludzie. Potrzebują zgoła odmiennych warunków. Dla rośliny tyle światła, co przez okno wpadnie, to jest jedna dziesiąta jej potrzeb. Dla człowieka zupełnie wystarczy. Jak potrzebuje światła, to wychodzi na zewnątrz. Ale ma nogi.
Ale ma nogi. Takie i nie inne powietrze stałe w pokoju człowieka wystarcza. Roślinie często nie, a glebie już szczególnie, bo gleba potrzebuje trochę przewiewu, trochę czystego powietrza, trochę rosy, trochę wody. My się wycieramy po kąpieli. Gleby nie wycieramy, żeby była, nie była wilgotna na wierzchu. Ona zostaje wilgotna jeszcze przez parę godzin. Łatwiej mogą się tam rozwijać jakieś pleśnie, pleśnie czy choroby. No i te warunki są zupełnie inne. Czyli musimy się przede wszystkim zastanowić, czy damy radę spełnić te wszystkie warunki, które, które ta roślina potrzebuje. Jeżeli mamy wątpliwości, sięgnijmy do wiedzy o samej roślinie. Jakie ona powinna mieć szczegółowo warunki do uprawy, by przymierzyć się do tego, by sprostać jej wymaganiom. Ja swego czasu wydałem taki kalendarz siewu, na którym starałem się umieścić wszystkie mi znane dane o uprawie każdej rośliny, zwłaszcza o tym, jak ona jest młodziutka. Czyli kiedy ją siać, w jakiej temperaturze ją siać, w jakiej rozstawie, czy wymaga pikowania, do jaką glebę najbardziej lubi, ile światła do tego potrzebuje, jaka temperatura musi być, czy ją hartować, czy jej nie hartować. Na wszystkie niezbędne informacje, jakie powinniśmy wiedzieć. Przystępując do siewu, wszystkie te czynniki musimy mieć naprawdę bardzo głęboko, głęboko przyswojone i musimy wiedzieć, czy podołamy. Nie ma co się rwać z motyką na słońce. Widzę w internecie, na, na zdjęciach, jakie mi przysyłacie, że rośliny posiane w lutym, na przykład seler. No bardzo fajnie, to jest jego termin siewu, ale posiany na parapecie w domu. I to jeszcze na parapecie z pół, z pół metra od okna, że ta roślina już w pierwszych dwóch tygodniach ma dziesięć albo piętnaście centymetrów. Ta łodyżka jak włos długa zaczyna się pokładać, selery posiane gęsto. Zaczyna jeden do drugiego się kleić, jeden drugiego przykrywać. No strach to w ręce chwycić. Czyli nie spełniliśmy już pierwszego warunku, chociaż żeśmy zachowali dobry termin, może i dobrą temperaturę, może dobrą wilgotność. Do tego, by taką rozsadę wysiać, ale zapomnieliśmy właśnie o tym czynniku, że światło jest podstawową rzeczą, dla której ten seler nie wyhodujemy tak, jakby nam się to podobało. Jeżeli by był posiany w szklarni, w tunelu foliowym, on by był też trochę wydłużony, ale już tam jest o wiele, wiele więcej światła. Często jeszcze ogrodnicy, mimo tak wczesnej pory roku, jak jest luty, doświetlają te rośliny, nawet w szklarni, bo dzień jest jeszcze za krótki. Ten seler wymaga długiego dnia, nie takiego krótkiego, osiem czy dziewięć godzin, tylko dwanaście czy piętnaście godzin na dobę powinno być widno.
No tu na oknie, jeszcze przysłoniętym czasami jakimiś fajnymi, z dobrymi firankami albo żaluzjami. No tego światła jest sześć godzin na dobę. No i trudno się dziwić temu, że ten seler bardzo długi. Czyli nasza praca idzie na marne, siejemy jeszcze raz. No już mniej, bo później o miesiąc już mniej ten seler jest wydłużony, ale jeszcze jest wydłużony. Jeżeli dopiero dojdziemy do tego wniosku, że ach, potrzebna nam lampa do tego wysiewu, no to w końcu ten seler nam powschodzi ładny, krępy i zielony i będzie miał jeden czy dwa centymetry. No już się da to w rękę wziąć i przepikować po jego schodach, a będzie miał pierwsze dwa listki. Ale czas leci. Czas leci. Ten seler, żeby dohodować się go na kwiecień w takich fajnych rozmiarach czterech, pięciu listków właściwych, no musi być już w pewnym wieku. On szybciej, szybciej nie urośnie. Czyli jak mamy lampę, jak mamy odpowiednią temperaturę, jak mamy odpowiednie okno, możemy, możemy w to uderzyć. Drugi czynnik. Woda, wilgotność. Czy mamy odpowiednie pojemniki do tego? Czyli nie może to być taka zwykła skrzyneczka, zwykła doniczka i siejemy sobie na wierzchu seler, bo to jest nasionko małe, trzeba go posadzić zupełnie, zupełnie pod wierzchem, żeby dał radę wykiełkować. No tu przecież na słoneczko ciepło od kaloryferów, szybko tą powierzchnię ogrzewa u góry i ona co parę godzin robi se sucha. My akurat wyszliśmy sobie do kina, czy na obiad do restauracji i seler już kiełkuje, wracamy i po prostu kiełki nam przyschły. No i co wtedy? No wzeszły nam trzy selery. Czy warto je trzymać dalej i hodować? No siejemy drugi raz, już straciliśmy trzy tygodnie. Czyli do takiego wysiewu musimy tę rozsadę po jakimś tam umiarkowanym podlaniu przykryć, okryć jakimś daszkiem, folią, żeby ta wilgotność utrzymywała się dłużej w odpowiednim stężeniu i tak, żeby ta ziemia na wierzchu była wilgotna, bo wtedy nie stracimy kiełków i on ładnie wykiełkuje. Jeżeli dojdzie do przesuszenia w momencie kiełkowania, no to już mamy po, po roślince. Bo ale też jest problem w tym, że jak przykryjemy szczelnie tym daszkiem na dwa tygodnie i zapomnimy o tym selerze, no bo przecież spełniliśmy te warunki, no to możemy przyjść pewnego dnia, a ziemia pokryta cała nalotem, grzybem, spleśniała. No dlaczego? No bo w daszku nie było żadnego otworu. Po daszku żeśmy nie zdejmowali, nie wietrzyli, nie polaliśmy świeżą wodą. A często w takiej ziemi może się zdarzyć jakaś nieprzerobiona do końca materia organiczna. No i dojdzie do pleśnienia, ta pleśń zaczyna się rozrastać. No i co, natrafia na te kiełkujące nasionka, zmoczone nasionka, no i traktuje to jako pożywienie. I wchodzi na nie i niszczy nam je. Czyli Mimo odpowiedniego pomieszczenia, mimo dużej ilości światła, bo mamy lampę, no jeszcze musimy tej ziemi, tym kiełkom zapewnić wietrzenie od czasu do czasu i to my mamy sprawdzać, kiedy to zrobić. No ale załóżmy, że już, że już to wiemy, już w następnym roku nie popełnimy takiego błędu. No ale tak udało się nam z selerem, żeśmy opanowali tą sztukę do końca. Na te dziesięć selerów czy dwadzieścia kupiliśmy lampę, odpowiednie pojemniki, hodujemy sobie tego selera. No tylko pytanie, słuchajcie, idziemy na rynek na wiosnę, a ten seler kosztuje złotówkę za sztukę. Ta sama odmiana, dużo ładniejsza od naszego selera. Słuchajcie, zaczynamy mieć wątpliwości, czy to swoje, liche, te mizerne rozsady, żółte, z pobrązowiałymi listkami u dołu, mamy posadzić do gruntu, czy jednak wziąć tą rozsadę od tego sprzedawcy na rynku i ją posadzić. No szczerze wam powiem, że jeżeli ja bym się takie pytania miał i takie wątpliwości, no to nigdy bym tej rozsady sam nie zrobił. Muszę wiedzieć, muszę dojść do takiej perfekcji w robieniu tej rozsady, że muszę sobie śmiało powiedzieć, tak, moja rozsada jest piękna i ja ją zrobię. Także warto, warto się zastanowić, zwłaszcza nad tymi roślinami, które tak długo potrzebują hodowli, do tego momentu, żeby je wsadzić na pole. Że naprawdę tych warunków do spełnienia kosztów, jakie musimy ponieść, jest bardzo, bardzo wiele. Drugi problem to to, że siejemy bardzo, bardzo wcześnie, bo myślimy, że będziemy mieli większą rozsadę, starszą, często już z kwiatem, tak jak ogórki czy pomidory, to szybciej będziemy mieli owoce. No fajnie, ale zrobimy tak samo jak z selerem. Rozsada będzie długa, rozsada będzie blada. Rozsada już będzie kwitła u nas w pokoju, albo w szklarence jakiejś zimnej, gdzie w nocy temperatura spada poniżej dziesięciu stopni. Taka rozsada w pewnym momencie zaczyna rosnąć wolno. Przebarwia się nieraz aż na taki fioletowy kolor albo cytrynowy przy ogórkach, że potem obudzić taką rozsadę po wsadzeniu do gruntu wcale nie jest łatwo. A wręcz powiem, że tak jak w przypadku ogórków, jest to niemożliwe. Taka rozsada już z kwiatem po dwadzieścia trzydzieści centymetrów nie nadaje się do dalszej uprawy. Naprawdę będzie dużo szybciej złapać pestkę, posiać do gruntu i za miesiąc cieszyć się owocem. A te i tak po dwóch, trzech tygodniach wyrwiemy, bo nas po prostu trafi coś.
Także dochowajmy tego terminu, dochowajmy tego, że rośliny mają potrzeby świetlne i potrzeby cieplne. Taki pomidor czy ogórek wysiewany w odpowiednich warunkach. Instrukcja siewu podaje, że musimy go wsiać na połowę marca, czy jak ogórki na połowę kwietnia, a zdarzy się nam posiać później, ale zrobimy to w odpowiednim pomieszczeniu, czy w jakimś inspekcie, w szklarni już, z jakimś tam jeszcze podgrzewaniem organicznym albo jakimś elektrycznym. Jeżeli ten ogórek czy pomidor będzie miał ciepło, on rośnie nam w trzy tygodnie, w cztery, to już będzie pod kwiatem, ale będzie młodziutki, soczysty, jędrny i co ważne, już zahartowany, bo on przecież będzie rósł już w tunelu foliowym, który pewnie będziemy otwierać, zaglądać do niego, wietrzyć. Tak, a jeżeli on będzie w pokoju, ten pomidorek, mimo tego, że sprostamy wszystkim, wszystkim jego wymaganiom, on będzie dłuższy, on będzie ciemny. On z momentem wystawienia go do tej szklarni przeżyje szok, albo posadzimy go jeszcze raz w inne, zgoła odmienne warunki. On przeżyje tych szoków co najmniej dwa. A taka rozsada młoda, taka zrobiona niedawno, nie musi kwitnąć, ale niech będzie młoda, o pięknych liściach, wsadzona w ciepłe podłoże, z dużą ilością światła. Już za tydzień będzie kwit, będzie trzy cztery razy większa. Ta rozsada, która nam przerosła, jest zbyt stara, już przeżyła swoje dwa miesiące, nieraz trzy. Musimy naprawdę dążyć do tego, by nasza rozsada wyglądała, wyglądała tak, jak ta kupiona na bazarku, bo tam też chodzimy, wybieramy. Nie bierzemy pierwszej lepszej. Nasza zabawa z roślinami musi to nas cieszyć. Proponuję dwa, trzy sezony poeksperymentować, nabrać doświadczenia, potem bawić się naprawdę w rozsady, bo to jest cudowna zabawa. Także Was jeszcze bardzo raz proszę o to, żeby najpierw zrobić sobie małą praktykę, małe doświadczenia, żeby potem być zadowolonym i przede wszystkim nie męczyć naszych przyszłych roślinek. Także powodzenia wszystkim. Do usłyszenia.